Witam Was, kochani. Ja w trasie na Kraków, czyli kolejne miejsce szczęśliwości na planecie Ziemia. O czym przecież wiecie, bo tak naprawdę poza pięknem nic tu nie ma. Oczywiście wielu z nas nadal upiera się, że jest inaczej, co powoduje, że po prostu dostajemy dowody naszej ślepej wiary w rzeczy, których tak naprawdę nigdy nie było. Ale że o tym dzisiaj nie chciałem mówić, mój skutecznik na ten moment nazwiemy niepodgrywanie na ziemskim ekranie, które dla równowagi twoim energetycznym pięknem się stanie. Wiecie co, kochani? Oczywiście wiecie, że mówię tylko i wyłącznie na przykładzie swoich doświadczeń. Ostatnim takim moim elementem, pewnie, że nie ostatnim, ale ostatnim z tych, które zauważyłem, które znacznie, ale to znacznie ograbiały mnie z energii kreacji, była taka całkiem naturalna, wydawać by się mogła, próba czekania. Czekania na istoty, które są cudowne. Czekania na ludzi, którzy jak wszyscy są piękni, wspaniali. Ale umówmy się, pokazywali mi, że nie mają dla mnie ani uwagi, ani czasu, ani energii, którą chcieliby poświęcić, że tak powiem, na scalanie <clears throat> tej relacji. Powiem wam, kochani, że de facto wszystko byłoby okej, gdyby nie to, że gdy ty próbujesz się podkładać, rozdając się, podklejając się pod duchowość, która tak cię powyginała, że jesteś już w takiej serduszkowatości, że właściwie to jesteś w stanie oddać się w całości i wkręcasz sobie, tak jak ja wkręcałem sobie przez bardzo długo, że nie potrzebuję nic w zamian, że mogę czekać. I wiecie co? Okazuje się, że to zupełnie nie jest tak. Że to nadal była moja podświadomie zafałszowana energia braku wiary w siebie i w swoje możliwości. Dlatego stwarzałem istoty, które po prostu nie miały dla mnie czasu. Nie miały w ogóle ochoty tak naprawdę na żadne ziemskie harce. A przecież po to tu jesteśmy. Dlatego mówię wam to tylko i wyłącznie Z perspektywy tego ciała i moich doświadczeń, nie dajcie się ograbiać. Jeśli w tym momencie jesteście w sytuacji, w której spotykacie lub wyświetla wam się jakiegoś rodzaju relacja i w tej relacji czujecie dysharmonię, dajecie z siebie wszystko, bo przecież tak trzeba, a nie dostajecie nic w zamian. To nie chodzi o to, żeby tą osobę zmieniać. To nie chodzi o to, żeby ją oceniać. I na Boga nie chodzi o to, żeby próbować ją do czegokolwiek motywować czy zmuszać. Chodzi tylko i wyłącznie o to, żebyście się zatrzymali i zauważyli, że skoro jesteście w tego typu ustawieniach, to oznacza to tylko i wyłącznie, że macie <clears throat> w sobie ten wzór, który właśnie wam się wyświetla. Kropka. I od tego momentu możecie zrobić dwie rzeczy. Przyznać się do tego. A, okej, wyświetliłem sobie tego typu ustawienia, ale wcale mi się to nie podoba. Zakomunikować tej istocie. I ona ma do wyboru z kolei również dwie rzeczy. Pracuję z wami wspólnie nad tym, żeby w tej relacji była równowaga, albo po prostu każdy idzie w swoją stronę. Ja wiem, że to nie jest łatwe, ale przychodzi taki moment, kochani, w naszym tu na ziemi bytowaniu, że światło, które się przedziera przez ten pled kolektywnego syfu, jest już tak potężne, że nie będziecie w stanie zbyt długo utrzymać swojej własnej fikcji podgrywania i podkładania się. Nie dacie rady, kochani. Nie zatrzymacie życia, którym jesteście. Źródło i tak zawsze znajdzie sposób, ponieważ źródło to wy i szuka was w tym samym momencie, w którym wy szukacie swojego szczęścia. Każdego rodzaju zgrzyt, o czym bardzo często mówię w tych moich skutecznikach, polega tylko i wyłącznie na tym, że jedyny sposób całej waszej istoty, żeby wam pokazać, że podejmujecie w tym momencie swego rodzaju wyzwania, decyzje, które nie przybliżają was do waszego szczęścia. Jedyny sposób, w jaki źródło wam to podpowiada, to jest po prostu pokazanie wam swego rodzaju dysonansu. I teraz powiem wam najlepsze. Dla mnie dzisiaj mój zgrzyt i jakiegokolwiek rodzaju odstępstwo od bycia w fantastycznej formie i humorze jest tylko i wyłącznie dowodem. Arek, znów gdzieś coś przekombinowałeś, popatrzyłeś na to, co właśnie stwarzasz, nie jak na doskonałość. I tu, kochani, możecie do tego wrzucić worka ludzi, zdarzenia, przedmioty, wszystko. Skoro to, co widzę, jest zużytą gumą, czy czymś, co już się wydarzyło, nie powinienem się do tego podklejać. Z drugiej jednak strony Moim obowiązkiem dla samego siebie i dla mojej boskości jest odchodzić z miejsc i zostawiać ludzi, którzy ewidentnie nie są dla mnie. Powiem wam, że my naprawdę zbyt długo udajemy silnych. Zbyt często naginamy naszą wgraną przez pryzmat edukowania się siłę, nasze serduszkowate podkładanie się w imię bycia oświeconym. Screw it. Jeśli jesteś osadzony w swojej prawdzie, jeśli naprawdę wiesz, kim jesteś, manifestujesz po drugiej stronie doświadczenie, w którym dana istota wpływa w to na równi z tobą. Jeśli tak nie jest i czujesz zgrzyt, nadal masz w sobie aktywny program umniejszania sobie. Kropka. To jest tak banalnie, kochani, proste. Widzę, co stworzyłem, akceptuję, nie grzebię w tym, informuję. I albo dokonuje się zmiana, albo ja tej zmiany dokonuję, zostawiając ustawienia, w których właśnie jestem. Czy wy, kochani, zdajecie sobie sprawę, jak banalnie proste to jest? Ja się czasem, kuźwa, zastanawiam, po cholerę ja o tym tyle mówię. Skoro całe prawo przyciągania i to, że to działa, można wytłumaczyć w jednym zdaniu. Tak naprawdę można nic nie mówić i ktoś, kto jest gotowy, i tak to odczuje. Dlatego, moi drodzy, ja z tej swojej krainy szczęśliwości kocham was wszystkich bezwarunkowo. Każda istota na mojej drodze w tym momencie jest przepiękną szansą na to, bym albo właśnie w tym momencie przedłużył sobie doświadczanie tej mojej szczęśliwości tu na ziemi, albo dostroił się jeszcze bardziej do swojego piękna. Gdy być może po raz kolejny w jakimś zakresie manifestuje swego rodzaju dysonans, kontrast. Nie dajcie się nabrać, nie dajcie się ograbić, nie dajcie sobie wmówić pod żadnym pozorem, że potrzebujecie jakichkolwiek zmian, by być wystarczająco dobrymi, że potrzebujecie jakiegoś procesu, by wreszcie wypłynąć na powierzchnię. Źródło, prawda, jak zwał, tak zwał, to coś, czego szukacie. W tym właśnie momencie Przepływa przez was w całym swoim potencjale możliwości. Jeśli jeszcze czujecie, że nie macie do tego dostępu, to jest to tylko i wyłącznie nakładka zapożyczonych wierzeń, które powtarzając bezmyślnie jak małpki, wgraliście sobie. Zakotwiczyło to tam głęboko, w tym miejscu, z którego tutaj na ziemi otwierają się wam do doświadczenia. No i dają wam jedynie dowód tego, co w was nadal jest aktywne, ale na Boga, kochani, wszystko to można przepisać, przeprogramować i na powrót stać się szczęśliwością. I see you, all of you. Ciao.